No, w mojej ocenie największym zagrożeniem dzisiaj, jeśli chodzi o tę transformację, przede wszystkim transformację energetyczną dla przedsiębiorców, dla podmiotów przemysłowych, jest w mojej ocenie przeregulowanie. Mamy też taką tendencję dosyć w naszym, nie tylko w naszym kraju, ale ogólnie, myślę troszkę w naszej mentalności, że przepisy, które mamy na pewnym poziomie ogólności, które sprawdzają się, lubimy, czy nie wiadomo dlaczego potrafimy przeregulować, co powoduje zachwianie takiej stabilności dla, dla przedsiębiorców, stabilności, stałości pewnego stosowania, co myślę, że dla przedsiębiorców w dobie właśnie transformacji jest kluczowe, tak? Czyli zachowanie tej stabilności, tej stałości, tej pewności tego, że, że przedsiębiorca, inwestując dzisiaj właśnie w transformację, przekształcając swoje przedsiębiorstwo chociażby pod kątem energetycznym, ciepłowniczym, w zakresie stosowania odnawialnych źródeł energii, powinien mieć tą pewność, że za rok, za dwa, za trzy nikt nie zmieni tych reguł gry i, i, i nie poniesie on dodatkowych kosztów, ponieważ na etapie właśnie inwestycji on te wszystkie koszty, prawda, wylicza w pewnym czasookresie. I myślę, że to jest dzisiaj największe wyzwanie dla nie tylko samych przedsiębiorców, ale również dla, dla ustawodawcy i, i, i dla środowisk tutaj to, to prawo regulujące.